Jest sobota, 22 kwietnia, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, pora na losowania. Spotkanie z grami Lotto zacznę od dobrej wiadomości. Wczoraj w Lublinie w Eurojackpot padła wygrana trzeciego stopnia warta ponad 1 266 000 złotych. Gratuluję zwycięzcy. Ale to nie koniec dobrych wiadomości. Właśnie wystartowała druga edycja akcji Wygrywamy zaczyna się od Wy. Również w tym roku jej ambasadorem jest Robert Lewandowski. Do 5 czerwca, podobnie jak w ubiegłym roku, będzie można zgłaszać swoje pomysły na obiekty sportowe lub kulturalne. Więcej informacji o akcji można znaleźć na gramywygrywamy.pl. A teraz czas na losowania. Na dobry początek Multi Multi. Na przykład wybierając grę z plusem przy typowaniu 10 liczb można wygrać 2,5 miliona złotych, a zwiększając stawkę nawet 25 milionów złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 22, 56, 63, 48, 50, 28, 8, 2, 49, 69, 34, 76, 5, 30, 42, 14, 68, 65, 24, 52. Liczba 52 jest plusem. Zamień półtorej złotówki na mnóstwo gotówki. W Mini Lotto główne wygrane padają niemal w każdym losowaniu. W 2022 roku było ich aż 440. Rozpocznijmy Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. 27, 35, 2, 37, 36. Żeby wygrać 250 tysięcy złotych w kaskadzie, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Powodzenia! W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 8, 21, 19, 12, 17, 13, 24, 20, 18, 3, 14, 2. W ekstrapensji codziennie do wygrania jest pensja na lata. W zależności od stawki w grze to może być m.in. 5 tysięcy złotych, 15, 25, a nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 24, 33, 29, 3, 25, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest 1. Grając w ekstrapensję warto zagrać o premię w ekstrapremii. Wygrana może mieć wartość 100 tysięcy złotych czy aż miliona złotych. Zapraszam na losowanie ekstrapremii.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 16, 5, 30, 32, 23, a ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest 4. W Lotto na zwycięzcę czekają miliony i tytuł Lotto Milionera, a tych jest już ponad 1500. Już za chwilę może do nich dołączyć kolejna osoba. Dziś szóstka może być warta ponad 2 700 000 złotych, a na zwycięzcę Lotto Plus czeka 1 000 000 złotych. Trzymam kciuki za wysokie wygrane. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 41, 44, 10, 25, 7, 5. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. 14, 31, 28, 41, 13, 36. Wieczorne Studio Lotto dobiega już końca. Zapraszam na jutro, na popołudniowe losowania Multi Multi i Kaskady o godzinie 14, które poprowadzi Maria Zwierzyńska. Na zakończenie zapraszam jeszcze na warszawski Tor Służewiec, gdzie właśnie wystartował kolejny sezon wyścigowy. Warto tam być, by podziwiać piękne konie i poczuć sportowe emocje. Dziękuję za wspólny wieczór i przypominam, że wyniki losowań oraz informacje o wygranych znajdą Państwo na stronie lotto.pl. Życzę dobrej nocy.
Grając w Lotto, odkrywacie moc wygrywania.
A możemy skatepark?
Sami decydujecie. Grajcie w Lotto i zgłaszajcie pomysły na obiekty sportowe lub kulturalne w waszej okolicy. Znów macie szansę. Totalizator sportowy. Wygrywamy. Zaczyna się od wy.